Dzień dobry. Borsuk dzisiaj ogrywa Indiana Jones i Wielki Okrąg. Gra roku według wielu osób. Prolog, yy, fanserwis z Poszukiwaczy Zaginionej Arki. Piękna sprawa. Młodość, dzieciństwo. Pierwsze mm, zachwyty na temat przygody. Hmm. A tutaj paczuszka prosto z Chin. W poprzednim filmiku starałem się uzyskać jakiś dobry obraz na retroskalerze, który nazywał się H D Converter, no ale dokonałem zwrotu, ponieważ jednak obraz nie był dobrej jakości, a poza tym był do, bardzo do, duży input lag jednak, dlatego za namową przyjaciół z Discorda, z kanału Amiga, Gramy na gazie, zdecydowałem się na zakup O S S C. Jest to upscaler. No, zobaczymy, jak to działa. No, na razie zrobię unpacking. Tak wygląda pudełko po rozpakowaniu. Thank you. Tu mamy po polsku. Nie, nie ma po polsku. Tu mamy zaproszenie. Firma Bitfunx, jeśli dobrze czytam, jest producentem tego urządzenia. Tak wygląda opakowanie. No i języka polskiego tutaj nie widać. Tutaj też nie. E, mamy tak, tak wygląda urządzenie. Tu jest e, też na opakowaniu pilot narysowany. Tak wygląda z tej strony. I tak z tej strony. Europejska wtyczka załączona. No dobrze, i otwieramy. Będę starał się w momencie, kiedy będzie trzeba jakieś podłączenia robić, e, zrobię pauzę, żeby film nie wyszedł za długi. Mm. O, tu mi się może uda jedną ręką otworzyć. Tak. Otwieramy. W środku znajduje się instrukcja Open Source Scan Converter. Bit un, Bitfunx, Bitfun, Bitfunx, może tak się czyta nazwę tej firmy.
Tu mamy link do oficjalnej strony na wiki. More information, console setting, czyli na wiki możemy sobie podejrzeć, jakie ustawienia do konkretnej konsoli należałoby ustawić, bo jest to sprzęt, który, który bardzo dużo mm, pozwala na wiele różnych ustawień. No, instrukcję tylko tak troszkę przelecimy. Nie wiem, czy ona jest od razu w kilku językach, czy, czy, mm, czy w jednym jest taka gruba. Otwieramy dalej i mamy w środku jakąś taką instrukcję. Zdaje się, że nie wiem, czy trzeba będzie naklejać, czy, czy już są naklejki na, na pilocie. A chyba już są, chyba naklejki już są. O S S C. Czuję już po ciężarze, że, że baterii nie ma w środku. A V jeden, A V dwa, A V trzy. I teraz tutaj mamy R G B S, R G S B, ładowanie profili. Tu jest chyba komponent. No nie jestem taki biegły w tych nazewnictwach, tych różnych standardów. Wiem, że ten sprzęt nie obsługuje kompozyt, czyli takiego wejścia po cinchach i S-Video, co akurat no, ym, przydałoby się, bo, bo wtedy miałbym możliwość podłączenia Atari również do O S S X, O S S C i Commodora, którego mam po S-Video. Natomiast kupiłem go w tej chwili głównie dlatego właśnie, żeby podłączyć Amigę tysiąc dwieście, uzyskać niski input lag i ładny obraz no, po R G B. No zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Wiem, że też można sobie kupić kabel albo przelotkę z R G B na V G A i też ten, ten RetroScaler też ma wejście V G A. Dobra, to wy-, wyjmę urządzenie, podłączę baterię, yy, zainstaluję odpowiednią wtyczkę yy, i zaraz wracam.